Jeżeli chodzi o największą liczbę plakatów w mieście, to w Zielonej Górze powinien wygrać Janusz Korwin-Mikke. To jeden z tak zwanych koziołków zdominowany przez tego kandydata.
Na ten temat to nie będę rozmawiał, on ma w głowie nie po kolei.
Korwin cieszy się poparciem wśród młodych ludzi. Kilka dni temu w trzecim liceum podczas prawyborów wygrał.
Głosi hasła dla nich atrakcyjne.
To fragment wizyty Korwin-Mikkego w Zielonej Górze. W przeciwieństwie do Andrzeja Dudy i Bronisława Komorowskiego, Janusz Korwin-Mikke w Polskę ruszył nie busem, a samolotem.
Że jak zostanę prezydentem, to przysiądę trochę większy, ale na razie musi wystarczyć taki.
Jako jeden z nielicznych polskich polityków doczekał się też swojej aplikacji na urządzenia mobilne.
Taka forma reklamy darmowej jest dla nas bardzo cenna.
Ale wyborów nie wygrywają plakaty i gry na telefon, wygrywa rozpoznawalność, a przede wszystkim program wyborczy i sposób jego prezentacji. W tym bez wątpienia czarnym koniem okazał się Paweł Kukiz.
Polska ma te same problemy co 90 lat temu.
Muzyk znany ze swoich antysystemowych poglądów szarpnął czułą strunę, wykrzyczał to, co duszą w sobie Polacy i zyskał sympatię. Według najnowszych sondaży jest trzeci za Komorowskim i Dudą.
Zna pani może jakieś piosenki Pawła Kukiza?
Nieważne.
Paweł Kukiz nie odwiedził Zielonej Góry. Winny gród skusił natomiast dr Magdalenę Ogórek, która jako pierwsza z kandydatów odwiedziła Zieloną Górę 8 marca. W Dniu Kobiet zainaugurowała tu kampanię wyborczą.
Są też problemy, które będzie rozwiązywała w niedalekiej przyszłości, mam nadzieję, Jolanta Danielak.
Na fizjonomię człowieka to wygląda na prezydenta miasta, tego państwa wygląda na miss. No.
Wizyta miała pomóc Jolancie Danielak w wyborach samorządowych, te jednak dla SLD skończyły się klapą.
Na ile mu materiału staje i my tak po prostu tą kampanię robimy.
Działacze Sojuszu niskiego poparcia dla Magdaleny Ogórek doszukują się w niekorzystnych przekazach medialnych. Zdaniem posła Bogusława Wontora centralne, komercyjne media w sposób otwarty grają przeciw Magdalenie Ogórek.
TVN to tak zachowuje się, jakby był w ogóle telewizją kandydata, telewizją sztabową i część mediów komercyjnych również.
W czasie dobrania miasteczko i tutaj pan prezydent Kwaśniewski odwiedził.
Mocnym akcentem kampanii wyborczej Andrzeja Dudy było spotkanie z wyborcami na zielonogórskiej Starówce. Na deptaku pojawiło się kilkaset osób. Wspólnie z kandydatem PiS przemaszerowali pod ratusz. To w Zielonej Górze padły mocne słowa z ust Andrzeja Dudy w stronę urzędującego prezydenta.
Ta ekipa niczego dobrego już dla Polski nie zrobi.
Lokalne struktury Prawa i Sprawiedliwości mocno angażują się w kampanię wyborczą. Bezpośrednie spotkania radnych i parlamentarzystów z mieszkańcami, Społeczny Komitet Poparcia, który liczy kilkadziesiąt osób świata nauki, kultury i biznesu i wreszcie powołany wczoraj Korpus Ochrony Wyborów. Te działania pokazują determinację PiSu.
Z swej strony też dołożymy wszystkiego tak, żeby to było wszystko w miarę transparentne.
W województwie lubuskim Prawo i Sprawiedliwość ma twardy orzech do zgryzienia. W regionie rządzi Platforma Obywatelska, a w stolicy województwa, Zielonej Górze, PO ma również wiele do powiedzenia.
Spotykamy się z bardzo miłym przyjęciem, ludzie sami do nas podchodzą.
Działacze Platformy w regionie aktywnie prowadzą kampanię wyborczą. Kilka tygodni temu w Zielonej Górze pojawił się jeden z kilkunastu bronkobusów. Na pokładzie nie było ubiegającego się o reelekcję Bronisława Komorowskiego, ale politycy PO obiecywali, że kandydat na dniach Pojawi się na ziemi lubuskiej. W jego imieniu wręczali ulotki wyborcze.
Panie prezydencie, witam w mojej kochanej Zielonej Górze.
Bronisław Komorowski do Zielonej Góry przyjechał w ubiegłym tygodniu, odwiedził winiarzy i samorządowców. W przeciwieństwie do Andrzeja Dudy, ubiegający się o reelekcję prezydent nie spotkał się z mieszkańcami.
Podobne spotkania miałem w różnych innych miejscach Polski.
Wiele czasu poświęcił natomiast na dyskusję z marszałkiem województwa i prezydentem miasta.
Zapraszałem pana prezydenta na winobranie. Mam nadzieję, że zaszczyci nas swoją obecnością.
W najnowszych sondażach Komorowski jest na pierwszym miejscu, za nim Andrzej Duda, trzeci Paweł Kukiz. Polacy do urn wybiorą się za 5 dni.